Cześć, witajcie. Ja jestem Mediafun, a to jest vlog o mediach, reklamie i marketingu. I zanim zaproszę Was na kolejny materiał, to mm, chciałem zaprosić Was do, do kilku innych miejsc, do, do, do fajnych wywiadów i rozmów, które, które odbyłem w ostatnim czasie. Więc jeżeli macie dość Budzicha, to zapraszam Was na inne kanały, gdzie Budzich się pojawia. Ale, ale to, to rozmowy były bardzo przyjemne i warte, wydaje mi się, wspomnienia. W każdym razie ja bardzo je miło wspominam. A jeżeli chce, chcielibyście się dowiedzieć czegoś o mnie albo o rzeczach, którymi się zajmuję, albo co mi w głowie siedzi, to to będą dobre miejsca. Pierwsza rozmowa to spotkanie z Włodkiem Markowiczem na jego kanale. Jak tylko zobaczyłem, że Włodek rusza z nowym projektem i z wywiadami i obejrzałem pierwsze trzy wywiady, które trwały około trzech godzin, posłuchałem je w całości i tak dalej. No wow, mega fajny projekt. Zwizualizowałem sobie, że będę u Włodka, in your face, Jakubiak. No i udało się. Zapraszam Was. Bardzo ciekawa rozmowa. Długa oczywiście, ale poruszyliśmy wiele ciekawych tematów. Bardzo miło ją wspominam. Włodek Markowicz i Maciek Budzich tutaj, albo tu, o tutaj będzie więcej miejsca, to, to tutaj. A jeżeli nie chcecie słuchać mnie, to też yy, bardzo polecam yy, rozmowę z Rafałem Agnieszczakiem, też u Włodka. Yy, to też tak biznesowo, startupowo. To jeden, yy, jeden materiał. Drugą rzeczą, też długa rozmowa, ale chyba nas Michał Szafrański mocno, mocno przepytał. To spotkanie w, w podcaście, vlogu Jak oszczędzać pieniądze. Michał Szafrański odpytuje różne ciekawe osoby. Dzięki za zaproszenie wybrał również nas. Nas mówię, bo mam na myśli Krzysztofa Czeczota i mnie. Przepytał nas na okoliczność projektu, które, które, który realizujemy i to jest taki mój drugi ogromny projekt poza Mediafunem. Razem z Krzysztofem Czeczotem nagrywamy ogromne słuchowisko, Biblia Audio, superprodukcja z hollywoodzkim rozmachem na pięciuset aktorów, sto dziesięć godzin, muzyka, efekty specjalne i tak dalej. Zbieramy na to pieniądze crowdfundingowo i udostępniamy efekty naszej pracy za darmo. I zobaczcie, posłuch- a znowu się pomyliłem, i posłuchajcie i zobaczcie, jak to wszystko wygląda od strony takiej biznesowej i organizacyjnej. Mega ciekawa rozmowa, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że też się sporo w niej nauczycie, z niej nauczycie, tak? Wyciągniecie jakieś ciekawe wnioski. No a poza tym zawsze przyjemnie jest nam opowiadać o projektach, w których dobrze się czujemy i i które są po prostu dobre. Mocno w nie wierzymy. I trzeci materiał to zapraszam Was na kanał Telewizji Republika.
Telewizja Republika! Republika!
Tak, Telewizja Republika. I tam też wywiad do trochę innego widza, yy, telewizyjny, również o projekcie Biblia Audio Superprodukcja. I tak zastanawiałem się i trochę się obawiałem, jak to wyjdzie w Republice ten, ten materiał, ten, ten wywiad. Okazało się, że wyszło super. To jest miejsce, gdzie mogę sobie swobodnie mówić przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut o projekcie. Mogę wymieniać nazwy, adres strony, nie ma żadnych dziwnych obaw o product placement albo że o czymś nie możemy mówić, czy o konkurencji i tak dalej, co niestety w dużych mediach często się zdarza. Częściowo to rozumiem, częściowo czasem, czasem jest to dziwne, może kiedyś o tym, o tym opowiem. W każdym razie pełen luz i uważam, że też całkiem sensownie ten materiał wyszedł, więc e, trzy materiały, e, zapraszam, a mój kolejny materiał też już się już montuje i zaraz będzie na kanale. Na razie.